Jest 18 kwietnia, poniedziałek w oktawie Wielkanocy. Wyobraź sobie, że tu, gdzie teraz jesteś, spotykasz Jezusa, który wczoraj zmartwychwstał. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego.
Kobiety spotkały Jezusa zaraz po tym, gdy uwierzyły aniołowi w zmartwychwstanie. Zaskoczenie przechodzi w radość, a z radości wypływa głoszenie Ewangelii. Jezus posyła niewiasty, by dzieliły się z innymi swoim doświadczeniem. Jakie ty masz doświadczenie zmartwychwstania? W jaki sposób potrafisz pokazać to doświadczenie innym? Żołnierze również widzieli pusty grób Jezusa. Słyszeli, jak anioł przemawia do niewiast, jednak ostatecznie zdecydowali się kłamać na ten temat innym ludziom. Zastanów się, dlaczego w niektórych sytuacjach jest ci trudno mówić o Ewangelii? Jakie uczucia i myśli powodują, że rezygnujesz z mówienia prawdy o tym, w co wierzysz?
Jezus chce spotkać się z uczniami w Galilei, w miejscu, w którym rozpoczęła się ich wspólna historia. Zmartwychwstały Jezus, znając swoich uczniów, wie, że właśnie tam go rozpoznają. Słuchając raz jeszcze słów Ewangelii, zastanów się, jakie miejsca, osoby, wydarzenia, emocje są ważne w Twojej historii życia z Jezusem. Dokąd na świecie czy w Twoim sercu Bóg zaprasza Cię do spotkania z Nim?
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego.
Proś Ducha Świętego o radość i pokój ze spotkania z Jezusem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.